Na sprzedaż piękna nieruchomość, położona w Kołobrzegu, 150 metrów od morza. Dom o powierzchni 440 m2. Działka o powierzchni 558 m2. Również ta zabudowa za mną, która służyła jako zabudowa letniskowa pod wynajem, posiada 80 m2. Dom, trzy kondygnacje. Możliwości przebudowy tej nieruchomości są ogromne, ponieważ metraż pozwala na to, żeby było co najmniej 6 mieszkań w środku. Tu oczywiście jest garaż i cztery pokoje z osobnymi wejściami. Gdybyście byli zainteresowani kupnem nieruchomości, zapraszam do kontaktu w wiadomości prywatnej lub na numer telefonu. Postaram się go umieścić niżej lub w opisie filmu.